Oczywiście jest to przede wszystkim ten moment, w którym trzeba złożyć, czy jest rzeczą naturalną, że składa się życzenia bożonarodzeniowe i chcę wszystkim Państwu, mogę nas nazwać przyjaciółmi, bo tu jesteśmy w takim dość wąskim gronie, chciałbym Wam życzyć, tak jak wszyscy sobie życzą w te dni, takich spokojnych, uroczystych, miłych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Myślę, że każdemu z nas to jest potrzebne i każdy z nas z jakimś utęsknieniem czeka na te kilka dni przed Nowym Rokiem i na sam Nowy Rok, bo to zawsze jest okazja do zrekapitulowania tego roku, który minął. No, jest okazja do refleksji nad tym, w którym miejscu jesteśmy, dokąd doszliśmy, jakie mamy oczekiwania. Jest refleksja też ta religijna związana z Bożym Narodzeniem. Chciałbym też Państwu życzyć szczęśliwego Nowego Roku. Chciałbym, żeby w tym nowym roku i przy okazji tych świąt Bożego Narodzenia wzbudziła się w nas taka potrzeba dobra, potrzeba wzajemnej solidarności, potrzeba dobra w ogóle jako pewnej najwyższej wartości, czy wielkiej wartości, ale także potrzeba solidarności naszego środowiska. Mamy ciągle jakąś misję i taką historię, która zobowiązuje nas do tego, abyśmy razem byli i byli dumni z tego, że jesteśmy razem, byli dumni z tego, co robili i mieli tą satysfakcję, która nadaje nam jakiś sens naszemu życiu. No i tego wszystkim Państwu serdecznie życzę. A teraz przełamiemy się opłatkiem.
Nie? Tam jakaś.